Zagrała siostrę Boczka w Kiepskich, a widzowie ją uwielbiali. Wiemy, gdzie zniknęła. Niewielu widzów pamięta jej nazwisko, ale rola siostry Boczka w Kiepskich sprawiła, że na zawsze zapisała się w pamięci fanów. Jednak mało wie, do jakich rozmiarów rozwinęła się jej kariera. Co się obecnie dzieje z Dominiką Kurdziel? Fenomen świata według Kiepskich. Świat według Kiepskich to serial, który na zawsze zapisał się w historii polskiej telewizji rozrywkowej. Zadebiutował szesnastego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku na antenie Polsatu i bawił widzów aż do listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Przez ponad dwie dekady opowiadał o codziennym życiu Ferdynanda Kiepskiego, jego rodziny i sąsiadów, będąc jednocześnie satyrą na społeczne i polityczne przemiany zachodzące w Polsce od końca lat dziewięćdziesiątych. Produkcja przez lata wzbudzała ogromne kontrowersje, głównie za sprawą dosadnego humoru, który w bezceremonialny sposób komentował polską rzeczywistość. Mimo tego serial bardzo szybko zdobył status kultowego, a szczególnie pierwsze kilkaset odcinków serialu, w reżyserii Okila Chamidowa cieszą się do dziś ogromnym sentymentem widzów. Kariera Dominiki Kurdziel jest niezwykle zaskakująca. Na przestrzeni lat w serialu pojawiło się wielu aktorów epizodycznych, którzy zostali zapamiętani przez fanów równie mocno, co główne postacie. Jedną z nich była Dominika Kurdziel. Zagrała w kilku odcinkach, a największą popularność przyniosła jej rola siostry Arnolda Boczka w epizodzie Gość w dom, nie ma kołaczy, gdzie bohaterowie poznali wiecznie głodną rodzinę sąsiada. Kurdziel wystąpiła także w innym kultowym epizodzie, jednym z pierwszych odcinków pod tytułem Kiepscy dają czadu, w którym rodzina bierze udział w festiwalu piosenki radosnej duchem i ciałem. Kurdziel wcieliła się w przebojową zakonnicę, siostrę Konsoletę. Choć często były to jedynie krótkie występy, na stałe zapisały się w pamięci widzów i do dziś są przywoływane jako najbardziej kultowe momenty serialu. Nowa droga Dominiki Kurdziel zaskakuje. Choć Dominika Kurdziel była kojarzona głównie z serialowymi epizodami, jej kariera obejmowała znacznie więcej.
Pracowała jako producentka muzyczna kultowego programu Szymon Majewski Show, a także współtworzyła takie formaty jak Mamy Cię czy Baru Danuśki. Z czasem jednak sama przyznała w wywiadzie dla Plejady, że praca w telewizji zaczęła ją coraz bardziej męczyć. Praca w telewizji to bardzo intensywne życie, to ciągłe działanie pod presją czasu, ciągłe poddawanie się ocenom przełożonych. Doszło do tego, że przez okres trzech miesięcy nie miałam jednego dnia wolnego. Przyszedł moment, że te wysokie obroty przestały mnie cieszyć. Poczułam, że telewizja już mnie nie cieszy. Postanowiłam wyhamować, znaleźć jakąś przystań, potrzebowałam uczucia stabilizacji i spokoju. Zakończyłam pracę w telewizji, skończyłam z koncertami wyjazdowymi, przeprowadziłam się do Gdyni, mówiła. W efekcie zdecydowała się zamknąć ten rozdział. Dziś Kurdziel spełnia się jako nauczycielka i artystka. Pracuje w Teatrze Muzycznym w Gdyni, a dodatkowo prowadzi własną szkołę artystyczną. Jest absolwentką Akademii Muzycznej w Katowicach, co pozwala jej łączyć pasję sceniczną z nauczaniem młodych talentów. W teatrze pracuję do dziś, pomagam aktorom przygotować się wokalnie do spektakli i dbam o ich kondycję wokalną. Oprócz tego prowadzę szkołę artystyczną trzy City Voice, w której mogę się dzielić całym swoim muzyczno-telewizyjnym doświadczeniem z młodymi ludźmi. W wolnym czasie chodzę sobie po plaży z moim piesiem Tosią i uśmiecham się do życia. Jestem spokojna i szczęśliwa.